Ludzie mają różne pomysły. Niektóre lepsze, niektóre gorsze. Ale czy ja jestem od tego, żeby twierdzić, co się powinno, a czego się nie powinno robić? No raczej nie. Ale dzisiaj zobaczymy i spróbujemy chociaż ocenić, do jakiego stopnia to, co ludzie robią w internecie, w ogóle jest spoko, a do jakiego stopnia to po prostu jest przesada. Więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim redditowym kanale. Zostawcie oczywiście łapkę w górę na starcie, bo przypominam wam, że odcinki są codziennie o dziesiątej trzydzieści. Także możecie subskrybować, bo dobijamy pięćdziesiąt tysięcy widzów właśnie, więc zostawcie suba, bo pięćdziesiąt tysięcy będzie i będzie fajnie, a potem będzie stuwa, więc też zostawcie suba. Możemy zacząć od tego, że te klapki w kształcie ryb może nie są czymś, co wygląda seksownie, okej? Ale z drugiej strony wyobraźcie sobie, to ma takie klapki na ulicy. Tak samo na ulicy raczej nie będzie miał takiego auta. To auto wygląda jak prawdziwy potwór. Szczerze jestem ciekaw, jaka to jest marka, bo widać, że to jest bardzo, bardzo customowe auto. Już nie mówię o samym grillu, ale patrząc po jego liniach po boku i wszystkim, to nie wydaje mi się, żeby to było jakieś auto produkcyjne. Tak samo nie wydaje mi się, żeby ta piłka miała jakiś sens. Ale zaraz, to jest torebka! No to w sumie jakby to nie jest chyba takie złe. To znaczy posiadanie torebki w kształcie różowej piłki. Jak dla mnie to przynajmniej jest oryginalne. Lepsze to zawsze niż Gucci i Louis Vuitton. Ale to jakby jest gruba przesada. To jest podobno auto świąteczne. Jak dla mnie to jest po prostu jedna wielka szopka. Jakby, nie, nie wiem jak to się nazywało, ale są takie szopki do kupienia, nie? Takie, że się to kładzie koło choinki i jakby to jest, no nie wiem, to jest mocne. Przed nami jednak w tym momencie pojawia się skuter, który został jakby skuterem wodnym, ale jeżdżącym dalej po asfalcie. Tu mamy właśnie pokazane, jak to wygląda. Jakby macie tutaj nazwę tego filmu, jeżeli sobie to wpiszecie, to pewnie będziecie sobie mogli oglądać całość na własną rękę. Powiem wam, że całkiem ciekawy koncept i nawet to spoko wygląda, bo wygląda to mniej więcej tak, ale to jest jeszcze jakby etapowo pokazane, czyli co się zmieniało. O, i chyba tak wygląda produkt końcowy. No to to jest fajne, dobrze to wygląda. Mówcie co chcecie, mi się podoba. Jeszcze do tego mu pasuje nawet to ubranko. To jest tort robiony jakby na kształt budowy skóry, przynajmniej na skórkę albo coś. Tu są włosy, tu jest jakby sama skóra, tu jest to, co się znajduje pod skórą. Fe, nie jadłbym tego. Ale za to takim autobusem bym jechał. To jest autobus Lamborghini. Jak to jest zrobione? Podejrzewam, że to jest po prostu zwykły autobus, który ma domontowany jakby przód Lambo, ale strasznie dziwne przedsięwzięcie w ogóle. Mieszanie sportowego auta i to jeszcze takiego z autobusem? Tego się nie spodziewałem nigdy. Ale jeżeli chodzi o mieszanie aut, to w ogóle można jeszcze zrobić wiele innych rzeczy. Na przykład tutaj. To są drzwiczki z pick-upa Chevroleta, z której została zrobiona jakby ławeczka. No i ja nie wiem, czy na pewno ta część jest wygodna do opierania się, ale ten tłok jest fajnym jakby takim podpórkiem. A tutaj jest kolejny podobny Koncept do tego skutera wcześniej, tylko że w tym wypadku to jest chyba jeździć na pole golfowe. Przynajmniej no nie wiem, co innego mogłoby mieć tak małe kółeczka i no tak, jakby <laughs> to jest główny mój argument. O nie! To jest coś do podtrzymywania jakby włosów z brody, czyli że albo jak się golicie, to po prostu leci wszystko po prostu do tego, albo jak się czeszecie i na przykład wam odpadają kłaki w dużej ilościach, no to właśnie też do tego poleci. Ale no powiem wam, że dziwne. Jakby chyba umywalka powinna wystarczyć. A to hybryda motoru i auta! I to taka chyba pełnoprawna, bo tu naprawdę mam problem z powiedzeniem, czy jest tutaj więcej auta, czy motoru. Jakby okej, jest silnik motoru, ale cała reszta wydaje się, jakby była od auta. To jest nawet fajna łazienka, może jest lekko creepy, ale jest na pewno bardzo, bardzo stylowa. Wow, przerobiony Jaguar. Wygląda jak jakaś rakieta. A to zagadka dla was. Co to tak właściwie jest? Bo na przykład to, to widzę, że to jest Bentley, który został czołgiem. I chyba nawet kiedyś go widziałem gdzieś na jakimś filmie na YouTubie. Ale to też jest jakby pomysł, nie? Kupić sobie takie drogie auto tylko po to, żeby z niego czołg zrobić. Wow, to jest szpanerskie. A to przerażające! Kto to jest? Nie wiem, ale ja bym tam nie chciał wchodzić. Budżetowa naprawa samochodu. Jeżeli na przykład nie macie blachy na warsztacie, a za to macie dużo drewna do kominka, to możecie pójść na kompromis i po prostu po taniości sobie naprawić część karoserii. To jest najdziwniejsza gitara, jaką w życiu widziałem. Boję się pomyśleć, co miała osoba w głowie, ta, która to wymyśliła. A to mi przypomina troszeczkę ten van ze Scooby-Doo, tylko nie wiem, co ten gościu tu robi. Nie wiem, czemu tu jest napisane smell my finger. Jakby wiecie. Lecimy dalej. A to jest ciekawe, bo to, co tutaj widzimy, jest podpisano jako fontanna z głów w Polsce. I nawet widać po budynku w tle, że no faktycznie taki brzydki polski. Nie wiem, gdzie to jest, jeżeli wy wiecie, to napiszcie. Jestem ciekaw. I napiszcie też, kogo to są twarze, bo to nie jest tu napisane, a no nie kojarzę za bardzo. O nie! To połączenie mojej korwety z pick-upem! Tak samo, nie rozumiem kto, po co, jak. Przecież ten tył na pewno nie był na tyle tani, by w ogóle się uśmiechało komukolwiek to robić. I czy to wygląda dobrze na tym pick-upie? No wiecie, kwestia gustu to kwestia sporna. Dlatego ja, jak mówiłem, ja się nie będę wypowiadał. Możecie wy się wypowiedzieć, bo was nikt nie zhejtuje, a mnie tak. Zostawcie łapkę w górę. No to jest naprawdę przesadzone pomieszczenie. Ja rozumiem, że ktoś może lubić dywany i takie klimaty, no nie wiem, no hinduskie? A wiecie, że ja się w ogóle nie znam, nie? Więc, no nie wiem, dla mnie to tak azjatycko trochę wygląda. No, no nie wiem, nie wiem, ale jest na pewno to przesadzone. O, miłość pomiędzy psem a robotem. Znaczy, na odwrót, psem a robotem, o. O nie. Jeżeli ktoś wam kiedyś powie, że macie nudne auto, wystarczy dołożyć opony z Monster Trucka. Czy to jest jakby filiżanka, z której chciałbym pić moją kawę? No nie wiem, czy jeżeli moja filiżanka do kawy wyglądałaby jak kibel, to Nadal by mi ta kawa tak samo smakowała, bo podświadomie mogłaby już nie smakować jak kawa. A to chyba traktor na strajk farmerów. Tak mi się wydaje. Zaraz, czy naprawdę ktoś zrobił obudowę do komputera z toalety? Naprawdę? Przecież chyba ten materiał się nie nadaje w ogóle do trzymania takich komponentów. Nie wiem, czy on się szybko nagrzewa, czy nie, ale wydaje mi się, że może być z tym średnio. O nie! Specjalny dom SpongeBoba. Tak w ogóle wczoraj na moim kanale Minecraftowym był odcinek ze SpongeBoba troll, więc możecie sobie wpaść jakby, bo przypominam wam, że mam jeszcze kanał Minecraftowy, nie? Wiecie, link macie na kanale, nie? Tam są jakby moje inne kanały polecone. Możecie sobie wpaść. Wow, połączenie samolotu i auta. To jest dopiero coś. Ten kaktus. I okej, ja nie skomentuję. Jakby dopowiedzcie sobie sami. Czy robienie czegoś takiego zwierzętom jest w ogóle moralne? No to jest pewnie temat rzeka. Ja osobiście wydaje mi się, że no może i bym chciał zobaczyć mojego kota w jakimś ciekawym wydaniu. Może by to było fajne, ale czy ja bym się chciał fatygować i czy by mojemu kotu się to podobało? No nie wiem, no. Jakby nie chcę negować, ale nie chcę pochwalać. To jest jakiś lifehack, a taki lifehack total. Jeżeli macie typowo taką, wiecie, japońską łazienkę, która po prostu jakby jest łazienką od A do Z, czyli od wejścia do samego końca, no to możecie faktycznie przy otwartym prysznicu zrobić sobie z tego prysznica spłuczkę do kibla. Znaczy może nie dosłownie spłuczkę, ale na pewno będziecie mogli myć kibel bez dotykania go rękami. Ludzie to mają naprawdę problemy. Czy to jest nowy krzyk mody? Jakby takie kurtki? Nie wydaje mi się. Czy, czy to, czy naprawdę, naprawdę razy dwa? Jak można? Jak można sobie zrobić takie paznokcie? Przecież to nie jest chyba w żadnym stopniu spoko. No chyba, że ktoś tak naprawdę lubi płyn do dezynfekcji. Jak ten gościu, który się go napił na wyborach. Pewnie wiecie, o co chodzi. A ta kanapa to jedyne tam cztery tysiące złotych! Wygląda solidnie, to fakt, ale żeby coś takiego gdzieś zamontować, naprawdę chyba trzeba by było mieć tematyczne pomieszczenie. Może przydałoby się to na przykład do jakiejś restauracji z owocami morza? Czy krab to owoc morza? <laughs> Chyba jakby... Dobra, w tym momencie skończył tą myśl. Ale a propos restauracji, to popatrzcie, jaki fajny sufit można zrobić. Znaczy, można zrobić wiele fajnych rzeczy z prostych rzeczy. Ale to jest kozackie. Monster Mini. Chyba Bruce Monster Mini. Bo widzę tutaj, że rdza go nieźle zjada. O nie. Mam nadzieję, że to nie jest nowy trend i jak teraz się widuje po prostu dzieciaki we wszystkich kolorach włosów na ulicy, to za kilka lat może dzieciaki będą miały właśnie takie fryzury. Czyli jeden będzie ogórkiem, drugi będzie pomidorem, a trzeci ananasem. To wygląda, jakby miały być jakieś, nie wiem, rakiety odrzutowe? No, dziwnie. I czy to jest na pewno fajny obcas? Patrząc na tą lewą nogę, to ten palec tutaj wcale nie wygląda fajnie.
Ani sexy, ani nic tego typu. Wygląda to po prostu jakby, no nie wiem, <laughs> jakby miała dziurawego buta. Wow, to jest jakby obraz zrobiony z komponentów po starym Xboxie. Jeszcze brakuje, wiecie czego? Żeby tutaj zamiast obrazu był telewizor. Ten fotel! <laughs> Nie wiem, kto siedzi w takiej pozycji na fotelu, ale jeżeli wy potrzebowalibyście siedzieć w takiej pozycji przez kilka godzin, to proszę bardzo. Jest dla was cień nadziei. A to jest za mocne, bo nawet nie wiem, czy to jest prawdziwe dziecko. Mam nadzieję, że nie. Niby fajna stylowa, ale coś w niej jest nie tak. Nie wiem, możecie napisać, jak oceniacie tą stylówę, bo no nie chcę powiedzieć, że jest zła, bo jest naprawdę spoko. Tylko coś mi tu nie gra. Ale na pewno była lepsza niż y, ta koszulka. Kto? Po co i dlaczego? Wow, to się nazywa przedłużenie auta. Pamiętacie tron z gry o Tron? No to to jest coś takiego, tylko że to chyba jest bardziej tron z gry o komputer. Wow. Jakby chyba felga do końca się nie zmieściła, dlatego odspawali ją, żeby te takie ramiona wystawały poza blachę. No i nie wygląda to dobrze. W żadnym wypadku to nie wygląda dobrze. Torebka zrobiona z obcasa. No można w sumie, czemu nie? Też ciekawe. I ta filiżanka niby jest spoko, ale nie wiem, czy trzymanie orła za ten dziób jakby jest na pewno wygodne. Ale dlaczego? Na początku zwróciłem uwagę tylko na to, że to jest Gucci, ale potem zauważyłem, że tutaj jeszcze jakby mu coś spływało. No nie wiem, czy to spoko wygląda. Chyba nie. To jest zrobione z melona! Wow! Wygląda lekko strasznie. Ta torebka jest mocna. To jest torebka, która wygląda po prostu jak poszewka na kota na ramię. Wyobraźcie sobie, że wkładacie kota do czegoś takiego, zapinacie go, bierzecie na ramię i idziecie. No skubaniec się nie uwolni, nie ma szans. O nie! O nie! To chyba najbardziej budżetowe maski, jakie widziałem. Maski zrobione z majtek. Ta wanna też nie wygląda za dobrze. A ten zderzak, o ile może jest praktyczny, bo w momencie, kiedy w coś uderzycie, to nic się nie powinno stać, to nie jest za bardzo ładny i no brakuje ci tablicy rejestracyjnej z przodu, proszę pana. Naprawdę, nawet trumna musi być ze Suprema. To są chyba lusterka Lambo, które <laughs> wyglądają jak kran. Ach, okej. Okej. Ja wiem, że babcie się nudzą i sobie tam, wiecie, dziurgają różne szaliki i skarpetki. <laughs> Ale tutaj babcia pojechała mocno po bandzie. Ta maska jest tak samo zwariowana jak jej okulary. Długi Mustang. No mi się trochę nawet podoba. Ciekawe, ile osób by tam siadło. I to jest dopiero komfort podczas jazdy. Nie jakieś wymiany siedzeń. Siedzenia w aucie to można wyrzucić w ogóle. Kanapę lepiej sobie wstawić do środka. No ale wyobraźcie sobie, jak wygodnie musi się takim czymś jechać. Klawiatura, yy, chciałbym powiedzieć Lego, ale nie do końca Lego, bo jedyne co tu jest z Lego to chyba tylko to drzewko. Nie wiem. O nie, z tego kubka raczej na pewno nikt nie chciałby pić. O nie. Gdyby wasze babcie odpowiadały za oświetlenie ulic, to mogłoby to wyglądać właśnie tak. Półeczka zrobiona z przodu jakby... Czy to jest przód od Golfa? No nie wiem. Możliwe. Całkiem ciekawe w sumie. Fajnie, że to się w ogóle świeci. Ale to auto do zadań specjalnych nie wiem, czy jest w stanie w ogóle przy swojej masie cokolwiek Podciągać. Znaczy, zastanawiam się, czego to jest. To jest chyba do holowania. Ale czy takie małe autko może holować inne auta? Czy to w ogóle jest jakby dobry pomysł, żeby takie małe autko brać na holownik? Chyba nie. A to jakiś ośrodek wypoczynkowy zrobiony z przyczep. Jest to abstrakcyjne, ale powiem wam szczerze, że fajne. Mi się to podoba. A tu mamy etui na telefon, który wygląda jak nóż. Ostatnio widzieliśmy takie etui, tylko że był to pistolet. W innych odcinkach poprzednich, które były na kanale, których jeżeli nie widzieliście, to zapraszam was bardzo serdecznie do obejrzenia. Link oczywiście macie, nie wiem, no w karcie macie jakieś tam odcinki, no na moim kanale macie pełno odcinków, więc wpadajcie na kanał, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się już jutro o dziesiątej trzydzieści. Więc no, więc pa pa!